Witam, kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, w Psalmie 113, werset 6 czytamy, może zacznijmy od piątego, któż jest jak Pan Bóg nasz, który mieszka na wysokościach. I teraz w wersecie 6 czytamy: i patrzy na dół, na niebo i na ziemię. Kochani, nie wiem, jak wy to macie napisane w waszych polskich Bibliach, ten szósty wers, ale od razu dopiszcie tam słówko jedno, którego brakuje. <clears throat> I sprawdziłem w oryginale, ono faktycznie istnieje. Czyli kolejny zbrakowany wers, który zmienia rzeczywistość w strasznej mierze. Kochani, powinno być, który musi się poniżyć, aby spojrzeć na niebo i na ziemię. Nasz Bóg jest tak czysty, że sam musi się poniżyć, aby spojrzeć, stąpić na niebo lub na ziemię. Macie pojęcie? I On to robi. On wszystko, co stworzył. On nie mógł tego, nie wiem, czy on nie mógł, na pewno mógł, ale nawet jeśli stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, wciąż to nic nie zmieniło. Wciąż Bóg musi się poniżyć, aby spojrzeć na nas. I On to chce zrobić. Mało tego, On chce to uczynić. Więc nawet na aniołów, <clears throat> których my uważamy za święte istoty, gdzie zobaczcie, że aniołowie, czytamy w Nowym Testamencie, sami pragną wejrzeć w to, co zostało nam dane, tą łaskę. Tak jakby aniołowie nam chyba zazdroszczą tego, co myśmy dostali od Boga. Więc zobaczcie, kochani, jakiego mamy Boga. Że On nas tak, <clears throat> że Bóg nie wbija siebie sam w swoją własną rzeczywistość, schodzi do nas, ale zanim zejdzie, a zanim się popatrzy na nas, On najpierw sam siebie musi uniżyć. Dlaczego my tego nie potrafimy zrobić? Kochani, tak długo, jak nie pojmiemy tego piękna, czego dokonał Jezus tu na ziemi. I nie tylko śmierci, nie tylko zmartwychwstania, Nie tego, abyśmy żyli całe życie w religii, która nam mówi o dniu naszej śmierci i o tym, że otworzymy oczy i będziemy z Nim, ponieważ to nie jest sedno sprawy. <clears throat> Biblia nie mówi nam o umieraniu, Biblia mówi nam o życiu tu i teraz. Jezus powiedział, żebyśmy naśladowali Go, podążali za Nim. <clears throat> Nie tylko na krzyż, nie tylko po to, aby nas ukrzyżowano, abyśmy nawet umarli w pokoju. Nie po to, abyśmy się modlili o dobrą żonę, męża, dzieci i całe życie żyli w tym, że jest właśnie dobrze, albo że nie mamy tego, o co się modliliśmy. Tylko właśnie, kochani, podążając za Nim, musimy zauważyć, <clears throat> że On był non-stop prześladowany. My nigdy w życiu nie przejdziemy przez to, co On przeszedł. Sam fakt, że On słyszał myśli ludzkie, wiedział, co jest w sercach wszystkich ludzi, kochani. Czytamy to, że <clears throat> Jezus mówił do uczonych w piśmie, którzy coś tam knuli przeciwko Niemu i czytamy, ponieważ wiedział, co jest w ich sercach. Panie Jezus wiedział, co jest w sercach wszystkich ludzi. Teraz wyobraźcie sobie <clears throat> apostołów, którzy jeszcze chodząc z Nim nie trybili tego konceptu wcale, ale po tym, jak oni otrzymali Ducha Świętego i czytamy to w Ewangeliach, że gdyż Jezus wiedział, co jest w sercach ludzi, On wiedział, co jest w sercach nie tylko tych, którzy konspirowali przeciwko Niemu, ale Jego apostołów. Nie tylko w sercu Judasza, ale w sercu ewangelistów i tych, którzy napisali coś, dołożyli się do Pisma Świętego. Wiedział, co jest w ich sercach i był z nimi. I kochał ich dalej. Oni nie musieli nawet słowami mu mówić, tak jak była ta kłótnia między <clears throat> bodajże synami Zebedeusza, kto będzie wyższy, i nawet matka przyszła ich spraw, żeby jeden z moich synów siedział po twojej prawicy, drugi po lewicy. Prawda? On to wiedział. On to wiedział, zanim to nastąpi. Widział, co jest w sercach ludzi. I mimo wszystko nie rozpłakał się, nie usiadł tak jak Kilka razy wam wspominałem, jak rzeźba góralska Jezus frasobliwy. Ojej, ojej. Boże, co ja tutaj robię? Co ja tu robię? Boże, Boże, czy ja dobrze zrobiłem, że ja tu wstąpiłem? Nie, kochani, w liście do Filipian czytamy, że On się też uniżył i był posłuszny aż do śmierci. I kochani, i tutaj czytamy do śmierci na krzyżu. I następnie czasami słyszymy głupiej nauki, że Jezus mógł z krzyża zejść. Gdyby chciał, to by zszedł. Tylko wiecie, co też czytamy? Czytamy, że miłość nigdy nie upada. Dlatego on nigdy z krzyża by nie zszedł. <clears throat> To nie było nawet opcją. Miłość nie upada. A on na tym krzyżu nie umarł dla siebie, tylko dla ciebie. Dla ciebie, dla mnie. Bracie, siostro, dla ciebie, dla mnie. Umarł i zmartwychwstał. Kochani, różnica między Kościołem katolickim prawosławnym, a katolickim lewosławnym, czyli rzymskim, jest taka, że rzymski skupił się na śmierci Chrystusa. Wszystko jest oparte na, jak to się wymawia po polsku? Przepraszam, martyrologia. Pośmiejcie się trochę. Wiecie, o co chodzi? Na męczeniu. <clears throat> Dlatego w Wielkanoc w kościołach wystawiony jest Jezus i każdy go całuje w stópkę. Gdzieś tam nawet widziałem zdjęcia, był jak był COVID Jezusa w łóżku szpitalnym. Natomiast Kościół prawosławny, czyli wschodni, oparł się na wskrzeszeniu Jezusa. Po rosyjsku niedziela jest woskresenie, czyli zmartwychwstanie. Nawet zmienili dzień. To wspaniała nazwa, kochani. Nawet w komunistycznej Rosji <laughs> niedziela się nazywała Woskresenie. Tak więc oni się skupili na tym. Zachód się skupił na czymś innym. A prawda jest taka, że nie, te dwa segmenty są nie, ich nie można oddzielić. <clears throat> My mamy dziękować Bogu i za to, i za śmierć, że Go przysłał, i za zmartwychwstanie, i zrozumieć to, że ten Jezus nie umarł dla samej śmierci, po to, żebyśmy my siedzieli i płakali nad Jego śmiercią, <clears throat> latali po kościele w drodze krzyżowej. Kochani, każdy z nas dźwiga swój krzyż, a mało tego, dźwigamy, czytamy, abyśmy pomogli dźwigać ciężary innych. <clears throat> Jesteśmy jednym ciałem Chrystusa.
Jesteśmy jednym ciałem Chrystusa. Nikogo nie możemy poniżyć, kogo słabego nie poniżamy, tylko dlatego, że on jeszcze nie potrafi, on czegoś nie rozumie. <clears throat> Szatan mu nie pozwala czegoś zrozumieć. <clears throat> Jego własna rzeczywistość, w jakiej on był wychowany, ludzkość, te człowieczeństwo, które nam się wbija do głów. <clears throat> Co wolno, czego nie wolno, żeby człowieka jednego nie poniżyć, żeby <clears throat> nie ubliżyć komuś. Bo to potem na całe życie może zostać. Kochani, właśnie Jezus przyszedł po to, żeby nam to zabrać. Ten ciężar psychologii, jaką człowiek sam stworzył dla swojej zguby. Ponieważ nie posłuchaliśmy, nie słuchamy Jego. Prawda ma nas wyzwolić, kochani. <clears throat> Kochani, mówiłem wam to chyba, że gdy kilka lat temu zdiagnozowano u mnie pewną chorobę, <clears throat> ja się załamałem. Także nie chciałem wstać z podłogi. Chodziłem do pracy, ale przychodziłem, zjadłem się, kładłem na podłodze i leżałem. I płakałem sam nad sobą. Boże, jeszcze pretensja do Boga, co ja Ci zrobiłem, prawda? Tak jak On by mi coś zrobił. To On mi nic nie zrobił, kochani. To był mój upadek. Ale to był też upadek, ponieważ ja nie byłem uczony prawdy. Sekta, w której byłem, była skupiona na czymś totalnie innym. Mimo to, że ja czułem, że tam jest coś nie tak, ale ja sam do tego nie mogłem dojść. Ponieważ nie mogłem, ja miałem wszystkie końcówki poluźnione, nie potrafiłem ich razem związać. I któregoś dnia, mimo wszystko leżałem i miałem iPada włączonego <clears throat> i słuchałem jakichś tam kazań z YouTube'a i nagle się pojawił Andrew Wommack. I mówię, zaraz, zaraz, to w końcu ma sens. To jest coś, czego ja szukałem. A jak już się pojawił Dan Mohler na YouTubie, to już w ogóle były skoki, długo to już w ogóle skakałem. Inaczej szatan by mnie położył. Położyła moja własna litość nade mną. Sam się zacząłem litować nad sobą. Na szczęście poznałem prawdziwego Chrystusa. Kochani, powiem wam jeszcze taką sprawę. <clears throat> Wczoraj, nie wczoraj, kilka dni temu w niedzielę byliśmy <clears throat> z żoną w kościele i na koniec kościoła to był jakiś gościnny pastor, który poprosił, aby ci ludzie, do których jego wykład doszedł, którzy by chcieli żyć jeszcze głębiej <clears throat> w tej prawdzie Chrystusa, aby wystąpili. Przyszli bliżej ołtarza.
I za kilka minut następnie wygłoszono następną prośbę, aby ludzie z kościoła przyszli i pomodlili się za nich. Pani, po raz pierwszy wstałem, już nie pierwszy raz było proszone, aby ktoś wstał. Aby ludzie wstali z kościoła i modlili się za tych, którzy wystąpili pierwsi. <clears throat> Kładli na nich swoje ręce. Kochani, pierwszy raz wstałem, nie wiem dlaczego, ale wstałem. I kochani, pierwsza kobieta, na którą położyłem jedną rękę na jej głowie, drugą chyba na ramieniu i ona nagle z krzykiem przewróciła, od razu się przewróciła się, krzycząc na ziemię. Ledwo ją złapałem. Serce <laughs> zaczęło mi bić. Mało mi przez gardło nie wyszło. I sobie myślę, Boże, tak wszyscy się tak nagle zaczną przewracać, ja sam nie dam rady. Poprosiłem znajomego, mówię, Jan, hej, czy ty widziałeś, co tu się stało? Może chodź ze mną, bo ja się teraz obawiam, że ja nie dam rady, jak się wszyscy zaczną przewracać. I kochani, na następną kładę rękę i nic. I tak sobie myślę, co ja powiedziałem, co ja powiedziałem do tej pierwszej osoby, prawda? I próbuję mówić coś, modlić się nad nimi. Jedni stoją sztywno, niektórzy się tylko chwieją do tyłu, <clears throat> się wyginają, a nikt się dalej nie przewraca. Kochani, dopiero po długim czasie ja zrozumiałem, ja nic do niej nie mówiłem w ogóle, tylko przyszedłem, położyłem rękę na nią. Nic nawet nie zdążyłem powiedzieć. Aha, to czyli moje ręce są błogosławione? Nie, kochani, ja byłem tylko, nie wiem, przewodnikiem, półprzewodnikiem, komórką w ciele Chrystusa. Nikim wielkim, kochani. Nikim wielkim. Żadnym wielkim guru chrześcijańskim. Musimy więcej czasu z Nim spędzać w samotności, <clears throat> a On nam odpłaci jawnie. <clears throat> To oczywiście ja nie mówię, że to, co ja zrobiłem, to jest odpłacenie mi jawnie. To było jakieś odpłacenie, kochani. My właśnie w rzeczywistości ludzkiej, jeśli mamy z Nim komunię, inaczej się zachowujemy i On nam odpłaca jawnie. I świat się zastanawia, hej, coś tu nie gra. Ci ludzie są jacyś inni. Ja bym się rozpadł, ja bym to, ja bym to, ja bym tamto. Jak ty to możesz utrzymać? My wtedy mówimy, hej, Nie mówimy tak jak Kościół katolicki, że tu chodzi o śmierć, albo tak jak prawosławny, że tu chodzi o zmartwychwstanie. Mówimy obie rzeczy. W Nim umarliśmy i w Nim zmartwychwstaliśmy jako nowe istoty. Jestem teraz nową istotą i te wszystkie rzeczy, jakie mnie ruszały, już mnie nie ruszają. Mimo wszystko codzienną komunię musimy mieć z Nim rano. Musimy. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa. Na razie.